Cześć, tu PuLi, witajcie w kolejnym odcinku naszej gry Ale and Tale Tavern. Ostatnio, kiedy się widzieliśmy, kupiliśmy nową stówkę, która zajmuje się hotelem. Odkryliśmy też nowe przepisy, jeżeli chodzi o tawernę i obsługę naszych gości. Robimy cały czas misję z dostawą królewską dla Żabiego Króla, ale spróbujmy zrobić też misję poboczną, zabić żółwie, ponieważ tamta dosyć długo nam idzie. Przy okazji zobaczymy, jak nasze sieci z rybami. Nie wiem, czy te żółwie gdzieś tu teraz chodzą, czy mi uciekły, się schowały, bo z nimi to jest różnie. Jeden chyba tam stoi. Nie, to chyba krab. Nie wiem, co to w naszym kierunku podąża. Krab. Tylko że krab to nam ucieka. On nas jakoś super nie atakuje. Te żółwie nas atakują dosyć mocno. Spróbujemy je zrobić. Zobaczmy, jak nasze ryby. Też już się skończyła nasza pułapeczka. Gdzie są nasze żółwie? Zawsze jest ich tutaj dużo, a teraz jak ich potrzebujemy, to ich nie ma. Tam się coś świeci, może one są gdzieś tam. Zobaczmy. Coś mnie tu atakuje, ale nie wiem co. Czyżby ta mgła sama z siebie? Tu jest dzik. A żółwi brak. Nie widzę naszych żółwi. Dobra, wróćmy do naszej tawerny, zobaczymy, czy te żółwie za chwilę będą. Przy okazji kupimy sobie pułapkę na ryby i na kraby, ponieważ ta nam się już skończyła, więc przydałoby się postawić nową. Przy okazji zbieramy grzybki super, bo są nam potrzebne do różnych przepisów, które robimy. No i zobaczymy. Na razie żółwi nie widać, schowały się gdzieś, nie wiem dlaczego.
Greetings, traveler.
No witaj, przyszłam kupić pułapki do ciebie. Tylko nie pamiętam, gdzie to było w meblach. Pułapka na ryby, pułapka na kraby. Chodźmy z powrotem ją tam założyć. Jakieś grzybki po drodze by nam się przydały, ale ich nie widzę. O, są żółwie. Może z zaskoczenia się uda go jakoś trachnąć. Kurczę. Powiem wam, że to nie jest takie łatwe. Ale udało się. Skorupia żółwia. Chciałam te pułapki położyć, ale one nam się teraz schowały. Musimy się cofnąć, żeby zobaczyć, gdzie one są i wyjąć je na wierzch. Oj, nie lubię, tak się dzieje. Ale przynajmniej mamy jednego żółwia już z głowy. Zostały nam jeszcze 3. Jak widzieliście, nie jest to za łatwe. Więc trzeba to będzie jakoś ogarnąć. Jabłuszka sobie rosną. Na razie mamy pełne skrzynki, więc chyba myślę, że nie będziemy ich zbierać. Dobra, tędy pójdźmy, może będzie szybciej. Tu jeszcze mamy dużą skrzynię, więc w nią też dosyć dużo rzeczy wejdzie. Fajnie, zapomniałam całkowicie o niej. Tu mamy jeszcze kraby. Trzeba będzie to wszystko powyciągać. Nasiona, ziemniaki, marchewka. Na razie to powyciągajmy. To nam się przyda. Grzybki. Gdzieś te grzybki białe to były. To grzybki do grzybków najlepiej. Mamy tu. Mikstura prędkości. Nie wiem, czy ona na razie nam się przyda. Dobra. A, nie wyjęliśmy pułapek.
A gdzie one są? Przecież my je kupiliśmy. Czy my je po drodze gdzieś zgubiliśmy?
Greetings, traveler.
<laughs> Zostały. Witaj, witaj. Przyszłam po nasze rzeczy zakupione. Jak jesteśmy blisko, wróćmy się jeszcze, weźmy jeszcze jakieś jedzonko, bo jedna mikstura myślę, że to jest za mało. A te kraby, no niestety nie są za łatwe do zrobienia. Co mamy tutaj coś takiego bardziej pożywnego byśmy może wzięli. Dobra, możemy iść. Jak nam się uda zabić drugiego żółwia, to super, bo mamy taką misję, że musimy zrobić 4. Jak nam się nie uda, to też dobrze, bo postawimy sobie pułapki i będziemy łowić ryby, żeby kolejne przepisy robić, chociażby do królewskiej dostawy. Żółwia nie widzę. Nie wiem, czy nam się pojawi, czy nie. Dobra, postawiliśmy sobie pułapki, będziemy łowić. I co? Żółwia nie widać. Nie wiem, czy one przychodzą po jakimś czasie, czy one tak nienacka. Skrzynia. Noga ropuchy. No super, potrzebujemy akurat to. Tam chodzi dzik. Aż tyle życia nie mamy, żeby z nim teraz walczyć. Tu chyba stoi też jakaś skrzynia. Nie, to nasz płot. Generalnie jest o wiele lepiej z tym mieczem niż z naszą siekierką, toporkiem. Ale też to takie łatwe nie jest. Dobra, grillowane. Co my tutaj mieliśmy? Noga ropuchy. Smażone nogi ropuchy. Mamy 7. Więc możemy zrobić na razie tak.
I damy to naszej żabie, żeby miała już trochę mniej tych rzeczy do zabrania.
My wife and 5 little tadpoles are waiting for me at home.
Wiem, że na ciebie czekają, ale jeszcze trochę do zrobienia niestety mamy. A to może nie miały być takie pieczone nogi ropuchy, tylko surowe. O, bo nie wziął. No dobra. Dobrze, musimy sobie to zrobić. Dobra, lećmy jeszcze raz zobaczyć, czy jakiś się nam nie pojawił żółw i zobaczymy, czy jakieś ryby nam się złapały. Ale się zdziwiłam, że to mają być surowe nowe nogi ropuchy. Nie wiem, skąd je wziąć. Mamy żółwia. Ja mówię, raz wychodzą, raz nie wychodzą. To dobrze by było od tyłu na początku, żeby nas nie zauważył, bo one są strasznie jadowite. Dobrze by go było od tyłu jakoś złapać, tylko gdzie on polazł? Czy on za nami poszedł, czy on się gdzieś schował? Tam jest, idzie. Piątka, zjemy sobie coś. Dobra, dwa żółwie zrobione. Przy okazji jakąś jabłonkę tutaj znalazłam.
Zobaczmy, czy jakieś ryby nam się złowiły. Chyba mamy kolejnego żółwia. Czy my mamy na tyle życia? O! Jabłuszko też możemy zjeść. Okej. Nie, to jest krab. Krabów mamy bardzo dużo, więc na razie nie potrzebujemy. Chodźmy zanieść sobie te rzeczy. Dobrze wiedzieć, że jabłuszka też możemy sobie zjadać. Co prawda dużo nam życia nie dają, bo po 10, ale zawsze do przodu. Tu są kolejne jabłuszka. W walce tak łatwo nie będzie z tymi jabłkami, no bo wiadomo, że musimy szybko i uciekać. Czy tu leży jakaś skrzynka? Czy to pniak? Pniak. Już myślałam, że mamy kolejną skrzynkę na drodze. Skrzynek dosyć dużo było tam, gdzie walczyliśmy z szerszeniami. Też myślę, że warto by się było tam przejść. Grzybek nam tu urósł? Śmiesznie. Rybki, jabłuszka, krab, żółwik, kolejny krab. Białe grzyby były tu. Co my jeszcze mieliśmy zrobić? Zupę z karasia, pierś z kurczaka, wątrobę, zupa z kurczaka. Czy my coś tu mamy? Chyba nie. Dobra, nie mamy tego. Tam widziałam jeszcze beczkę, ale nie mamy pustej beczki.
Możemy chwilę otworzyć.
Greetings, traveler.
Dobra, kupiliśmy jeszcze parę miseczek. Co by się przydało gotować? A, to było coś z jajkami. Poczekajcie, jajek to my mamy dużo. Jajko sadzone, okej, 10 jajek. To musimy iść po jajka. I możemy sobie zrobić patelnię. Jajka sadzone też możemy sobie zaznaczyć. Aha, tu jeszcze mamy te ropuchę. Dobra. Z reguły chcecie coś, czego ja nie mam. Gotowane jajka trzeba zrobić, bo chyba nam się już też kończą. Dobra, idźmy sobie po wodę.
Apsala. Oh,
Wiadomo. Ty też.
Kurczaka musimy wyłączyć, bo my już nie mamy smażonego. A nie, nie mamy smażonego kurczaka zaznaczonego. To po prostu oni tak chcą. Nie mamy, a oni chcą.
Ah, Zafai.
Jakieś zwierzaczki się nowe urodziły, taka informacja nam przyszła. Tu mamy żebereczka. Możemy zrobić jeszcze żeberka. Smażone żeberka. 5 niebieskich tych. Ja nie wiem, czy my tyle mamy grzybów. 1. Akurat 5 mamy. Kukurydza oni chcą jeszcze. Kukurydza nie wiem, czy mi się nie pokończyła do końca, ale chyba na dzisiaj jeszcze starczy na gotowanie.
Tak. Nowy poziom tawerny. Jajo, chlebek, smażone skrzydełka z kurczaka. Coraz więcej przepisów nam się odblokowuje. Myślę, że powoli będzie trzeba tutaj pozamykać. Byśmy mogli sobie zapasy uzupełnić.
Yeah.
Co jedno robi, więc raczej do nas nie przyjdą tutaj żadni rozbójnicy. Do domku. Smażone ziemniaki nie wiem, czy mamy, więc ci zamienię.
Why? Why?
No dobrze, tym akcentem skończymy ten odcinek. Znowu powiększyliśmy tawernę, odkryliśmy nowe przepisy. Udało nam się zrobić część misji z żółwiami, co jak widzieliście nie jest łatwe. W kolejnym odcinku spróbujemy kolejne żółwie złapać. No i będziemy dalej rozwijać naszą tawernę i hotel. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Łapki w górę proszę, nie zapomnijcie też nacisnąć suba, żebyście byli na bieżąco. Dzięki za dziś, na razie, pa.